Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, nominacje jak co roku robimy na live streamie. Cały Twitch, cały czat na kanale Bonkol pozdrawia teraz. Na archiwum oczywiście nagrywamy. Słuchajcie, nagrody Steam 2021, nominacje. Nominujemy ulubione gry w 10 kategoriach. Natomiast to nie jest koniec jakby, ponieważ my nominujemy, a z tych nominacji zostanie wybrana tam top, jakaś piątka z każdej kategorii i dopiero wtedy będzie końcowe głosowanie. Teraz są nominacje, a głosowanie końcowe będzie nie wiem w sumie kiedy. Czy to jeszcze w grudniu? Czy po? Zobaczymy. Dobra, każdy z was może to zrobić sobie. Nagrody Steam. A i w ogóle jak to zrobicie, to chyba dostaniecie dodatkowo... W ogóle jak dziwnie to wygląda w tym roku, patrzcie. Nie? Tak prosto bardzo, tak nawet jak nie Steam to wygląda. Dobra, moi drodzy. Zagłosuj podczas zimowej sprzedaży, zwycięzców ogłosimy 3 stycznia. O! Nadszedł znów czas powołać komitet nominacji nagród Steam. Kolejnym tym zadaniem jest nominowanie najlepszych i najbardziej wyróżniających się pozycji tego roku. Ten komitet składa się z osób, które najlepiej podołają temu zadaniu. Czyli was. Czyli ja, ty i ty. Zdecydujcie, jaki tytuł wyniósł gry na nowe wyżyny, a jest spośród czego wybierać. Aby wam to umożliwić, prezentujemy kilka nowych kategorii, dzięki którym wy wytypujecie najznakomitsze gry. Wybór należy do was. Idźcie i wybierajcie. Okej, super. Więc, moi drodzy, nie będziemy sprawdzać, jakie kategorie, od razu lecimy. Nagroda w kategorii Gra Roku. A nie można od ostatniej, to by tak może lepiej było, co? Dobra, to może tak zrobimy. Nagroda w kategorii Usiądź i zrelaksuj się. To gra antidotum na ciężki dzień. Jest spokojna, relaksująca i sprawi, że twoje zmartwienia rozpłyną się bez śladu. To czas na osiągnięcie zen, czyli takiego szczęścia i spokoju, chilloutu. No i moi drodzy, możemy nominować. I teraz możemy nominować uruchomione gry przez ciebie, ale my możemy sami wybrać grę, która jest na Steamie. Ona musi być na Steamie, żeby ją nominować. I teraz jest pytanie, która gra jest bardzo relaksująca pod wieloma względami? Ma soundtrack relaksujący, grafikę, ogólnie samo granie powoduje, że... Ale nie mylcie ze Resident Sleeperkiem, czyli ze spaniem, że jest nudna, tylko że bardzo relaksuje. Moi drodzy, ja bym powiedział coś takiego. Faktycznie tutaj bardzo dobrze Gedanik napisał. Unboxing, mega odkrycie, mega, bardzo fajna gra. Ja ją wstępnie wpiszę tutaj, ale może być tak, że my w innej kategorii ją podamy. Ja ją dam... Aha, tylko że unboxing nie jest na Steamie, bo on był na Xboxie.
No właśnie, no właśnie. Więc unpacking, a to się nazywało unpacking, tak? A nie unboxing. Unpacking, dobra, unpacking, nominujemy. Dobrze. Nagroda w kategorii gra ze znakomitą fabułą. Czasami w czuły punkt może trafić tylko gra stawiająca mocno na fabułę, czyli coś dla nas. A ta niczym koński kopniak jest mocna, trzyma w napięciu jak telenowela i jest tak dopracowana jak scenariusz wysokobudżetowego serialu. Tej grze należą się brawa za to, że dzięki niej coś odczuwamy. Oj, tutaj macie jakieś, no Cyberpunk. No Cyberpunk faktycznie fajnie by było nominować tą grę. Natomiast go chyba nie ma. Wiecie, dlaczego go nie mam? Ja muszę wyłączyć... Dobra, poczekajcie. Ja muszę wyłączyć, momencik, zabezpieczenie dla dzieci. Aha, bo ona nie wiem, z tego roku jej chyba nie ma. No to są tylko z tego roku? Nie. Czekaj, gdzie jest rodzinne? Rodzinne, autoryzuj, zarządzanie komputerem, zarządzaj trybem rodzinnym, to nie. Biblioteka w grze. Pokazuj ikony. Kurde, gdzie to się robi? Ktoś wie, gdzie to się robi? Kurde, nie wiem, gdzie to się robi, bo tutaj trzeba na Steamie pokazywanie gier 18+ i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś to wie, gdzie to się robi, czy nie? Ale to poczekajcie chwilę. Bo jakby jest biblioteka i jak się tutaj gry... Kurde, tutaj chyba. Nie, tu nie. Wiecie, o co chodzi? Że są gry sobie tutaj w sklepie Steam i ja nie chcę, żeby mi się pokazywały te 18 preferencje, to? A jest. Treści przeznaczone dla dorosłych. Mogą być. Dobra. Chcę gołe baby, ta? Ta. <laughs> Albo... Nie wykluczaj z mojego sklepu produkty, które zawierają następujące... Czekaj, nie wykluczaj! No to nie wykluczaj tego. To czekaj, nie rozumiem. To będzie czy nie będzie, tak? Dobra, pokażcie, czy jest Cyberpunk. Nie ma. No to trzeba jeszcze raz to zrobić.
No. Czyli... Czekaj. Cyber... A, no i teraz mamy. Dobra, czyli już wiecie, jak nie macie. Dobra, lecimy. I teraz tak. Nagroda w kategorii gra ze znakomitą fabułą. Cyberpunk ja bym dał, ale będziemy może zmieniać. Nagroda w kategorii najlepsza ścieżka dźwiękowa. O, poczekajcie, czy jakaś gra miała świetne udźwiękowienie? Ja chyba coś mówiłem o udźwiękowieniu w tym roku odnośnie jakiejś gry. No wiadomo, Cyberpunk bardzo dobry miał udźwiękowienie, ale Surviving Mars nie. Poczekaj, które uruchamialiśmy? Może nam podpowie. To nie, to nie, to nie, to nie. To nie. <laughs> Dude Simulator. Kurde. Cyber nie. Forza? Strażnicy Galaktyki, ja, super. Dobra, na razie zostawimy. Nagroda w kategorii najlepsza gra, w której jesteś do bani. <laughs> Da się Hearthstone tutaj wybrać? <laughs> Czekajcie. <laughs> DBD? Dobra, ale nie będzie. Dead by... Nie ma Daylight, to jakby nie ma, nie można. <laughs> Nie wiem, co wybrać, szczerze mówiąc. <laughs> World War 3. Prison? Jestem do bani? Nie, no bez przesady. Multiplayerowa gra. Pokaż, co ja tam gram ostatnio. Ciężka sprawa. Dobra, nagroda w kategorii najbardziej innowacyjna rozgrywka. Innowacyjna rozgrywka. Kurde, ja bym dał... Inscryption nie, chociaż raczej nie bardzo. Ja bym... Jezu, nie umiem sobie znaleźć nazwy, jak się to nazywa?
Jak się nazywała ta gra, gdzie się niszczyło te struktury i one tak się zawalały zajebiście? Myśmy w to grali i to jarałem się tym, ale to wyszło już rok temu chyba. Teardown. Ale to, no widzicie, tego nie można wybrać. Nie wiem, na razie Inscryption, ale to nie jest nic innowacyjnego. Nagroda w kategorii znakomity styl wizualny. Styl wizualny nie aspiruje do odwzorowania wyglądu świata rzeczywistego. Styl wizualny, jeśli chodzi o jakąś grę. To jaka gra mi się bardzo podobała wizualnie? No na pewno nie te skoki narciarskie, co wczoraj żeśmy grali. Nie, no właśnie Teardown jest spoko, ale... Nie, nie, nie. Jezu, wy podajecie gry, które są podobne do świata rzeczywistego, do fotorealistycznej grafiki. Tu chodzi o to, że gra ma swój styl, jest komiksowa, jakiś inny, ma zaaranżowane bardzo fajnie te graficzne aspekty i niekoniecznie jest fotorealistyczna. Potion Craft, wcale nie. Gra o pajączku. O, też mi się bardzo podoba. Jak ona się nazywało? Spider, nie, Speeder. Kurde, nie Spider, Speed, Speedy. Webbet, Webbet. O. Nagroda w kategorii Razem Raźniej, czyli gra kooperacyjna, tak? Wy mi musicie podpowiadać, jakby nie kieruję się czatem, ale staram się przypomnieć z tego, co pisaliście. It Takes Two, tak, Crab Game nie, no jest beznadziejna gra. It Takes Two, ale ja nie grałem, ale faktycznie dużo ludzi mówi, że to jest taka, no, the best, nie? Owoc Miłości, czyli gra, która już ma dawno swój debiut, ale cały czas jest wspierana. <laughs> Dead by Daylight. Nagroda w kategorii gra VR roku. Dobra, wy się nie znacie, teraz się nie odzywajcie się. Może to będzie kontrowersyjne, moi drodzy. Oh my god, no właśnie, może to będzie kontrowersyjne. No ja bym powiedział, że Medal of Honor, bo było bardzo zajebiste. Jaki Half-Life Alyx, Jakubi, ta gra wyszła 3 lata temu.
Ja bym powiedział, że Medal of Honor, ale ta gra nie wygra, bo ma recenzje bardzo słabe. Kurde, no tutaj co, Beat Saber jak co roku. Nie, Cooking Simulator jest polską grą. Ale Cooking Simulator nie jest w VR-ze tak dobry jak Medal of Honor. Medal of Honor ma zajebistą fabułę, super multik był, przepiękną grafikę, tylko miał jeden problem, była <laughs> bardzo drogą grą i miała bardzo gigantyczne wymagania sprzętowe. Więc te dwie rzeczy powodowały bardzo niskie recenzje. Ludzie hejtowali tą grę, bo im ścinała, bo coś tam, bo wiecie, grali na kasztanach, nie? Kupili sobie jakiś stary komputer, kupili gogle do tego za 3000 i myśleli, że to będzie działać im. Ale ja dodam tego Medal of Honor, moi drodzy. Above and Beyond. Moim zdaniem super gra. Lecimy dalej. Nagroda w kategorii Gra Roku. Tutaj się wstrzymam, ponieważ mamy jeszcze te dwie. Najlepsza gra, w której jesteś do bani oraz najlepsza ścieżka dźwiękowa. Wiecie co, tutaj by można było równie dobrze dać... Beat Sabera nie można dać, nie? Bo wyszedł dawno temu. Ale najlepsza ścieżka dźwiękowa. Kurde, ja sobie muszę przypomnieć, gdzie była fajna ścieżka dźwiękowa. Takie fajna nutka była. Oh my god. Ale Marvel, jaki Marvel? Przecież ścieżki dźwiękowej... Dobra, chcesz nagrodzić grę Marvel za to, że użyła nie swoich piosenek. Bo mają tam piosenki licencjonowane od artystów, którzy już niektórzy nie żyją. I chcesz nagrodzić ich za to, że użyli po prostu kogoś muzyki. I nie nagrali swojej. O, no to właśnie zastanówcie się nad swoim postępowaniem. Kurde, nie wiem. O, a może z tych wszystkich gier Elden Ring... Nie, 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 nie. Fajną ścieżkę dźwiękową ja bym dał też Wept. Pamiętam, że fajna była. Nagrody w kategorii najlepsza gra, w której jesteś do bani. No tutaj też, no co, no to byście zdali Dead by Daylight, tak? Ale nie można. Nie można, bo to jest kategoria, gdzie musimy grać nową grę. Gra, w której jesteś do bani. To może być każda gra, bo w każdej jestem do bani, ale... Battlefield. Aż się prosi, żeby to był Battlefield. Rust? No nie, no bo to musi być nowa gra. Jedna gra na jedną nominację tylko.
Nie, Battlefield nie może być nigdzie nominowany, ponieważ za karę plujemy na niego, tfu, plujemy za karę za to, że tak drogą grę wystawili i tak niedopracowaną. Nie, edytuj inną grę. Nie wolno. Musi być. Słabo mi szło. Nie no, ja bym zrobił ten Inscryption, tylko że mi słabo tam niby szło. O, czekajcie. O. Chyba wiem co. O, moment. Dobra. Gra, w której często od nowa zaczynaliśmy. Timberborn. Timberborn. Dobra. Timberborn. Tak. Czyli świstaki. Znakomity styl wizualny, kochani. Znakomity styl wizualny. Ha. Ciężka sprawa tutaj, szczerze mówiąc. Medium, że polskie, ale ten styl nie był jakiś niesamowity. Medieval Dynasty wcale nie. Medieval? A damy im. No nie, no Medieval nie. Nie, nic specjalnego w Medievalu. Ja bym jednak dał mimo wszystko coś takiego pixelartowego. Dobra, ja dam Webbed, a tam gdzie był Webbed jest puste, więc najlepsza ścieżka dźwiękowa będzie należała do blo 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 blo. Kurde, nie mam pojęcia, czat. No i gra roku. Co będzie grą roku? Jezus Maria, dajmy tego cyberpunka, co? Niech to jest. Chociaż to wyszło rok temu.
Ale wtedy nie może być, bo ze znakomitą fabułą. To nie, to Cyberpunk, to nie może być. To grom roku musi być Chernobylite! <laughs> Nie no, Chernobylite, to umówmy się. Kurde, co by było najlepszą grą roku dla mnie? Dead by Daylight. Nie wiem, ciężkie to jest, powiem szczerze. Ciężko jest. W roku gramy w dużo gier i potem jest to ciężko przypomnieć. A to, że żadna gra nie wpadła mi na tyle do głowy, aby o tym pamiętać, to tylko świadczy, że faktycznie. No tak, świadczy o tym, że niezbyt, niezbyt. Ścieżka dźwiękowa. To jest ciężkie, nie wiem, cokolwiek kliknąć, to też jest bez sensu. Kurde, ścieżka dźwiękowa w grze. Nie ma Kingdom. No, słabe były te. Słabe były GTA. Kolejny, co uważa, że Strażnicy Galaktyki mieli dobrą ścieżkę dźwiękową. Nie wiem, da się wylosować jakąś grę? No nie, no to, nie wiem, totalnie, no to jest masakra jakaś, masakracja. No i tu, gra roku.
Kurde, Gas Station Simulator! Tak, to jest, moi drodzy, podsumowanie tego roku. Gas Station. Ta. A tu najlepsza muzyka była w Farming Simulatorze. Ta. O. I to jest moje podsumowanie roku, nie? Bo jest tak żenujący był ten rok pod względem gier, że po prostu tak bym to widział. Tak obstawiam. I tak powinienem, moi drodzy, obstawić lepiej. Wygeneruję link zaraz. Zagraj w nominowaną przez siebie grę. A żebyś wiedział, że zaraz zagram. A potem zrecenzuj, zaktualizuj nominowaną grę. No i teraz tak. Zagraj w jakąś grę. Czy ja mogę zagrać w jakąś grę, co mi nominowałem aktualnie? Inscryption, proszę. Mogę zagrać? Odpalam. Dobra. Czy już się zaktualizowało? Już czy nie? Odśwież. No i teraz zrecenzuj, zaktualizuj, dobra. I teraz napiszę tak, recenzję tej grze. Polecam gorąco taki trochę Hearthstone, ale lekko straszny. Tak. No i super. Mam nadzieję, że się podobała ta moja recenzja wszystkim. Jest i ukończono 4 zadania. Dostałem. Juhu! Juhu! Super odznaka! Pokaż moje odznaki, moi drodzy. Dostałem odznaki. Woohoo! Ale mam super, bo mi konto teraz urosło i już odznaczone zostało. Coś niesamowitego. Polecam wszystkim, moi drodzy, wziąć udział w nagrodach Steam. Gdzie jest ten link? To?
Show me. Your hair, Neo. Is it really so real? You could say that.
Aha.
What?
No dobra. No i fajnie. No i dobrze. No i dobrze.